Wystawa będzie od dzisiaj, czyli dwudziestego lipca do dwudziestego czwartego sierpnia w Forcie Anioła. Prac wystawionych jest w sumie dziewiętnaście, czyli dziewiętnaście par małżeńskich, które można tutaj zobaczyć.
He deals the cards as a meditation, and those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He don't play for respect.
Drodzy Państwo, dzisiaj mamy zaszczyt gościć na Forcie Anioła fotografa z Wielkopolski, yy, pana Radosława Szeszko, i towarzyszy również pani z Poznania, pani Kinga Kielich, która nam tutaj ubarwi muzycznie spotkanie.
Wystawę rozpocząłem pracę nad nią dwa i pół roku temu, zdjęciem swojej żony i moim. No i jak to się udało, zacząłem szukać następnych par. Yy, okazało się też, że to nie jest wcale takie proste, ponieważ yy, wyznaczyłem kilka warunków do spełnienia, o których za chwilę. Natomiast ludzie, którym projekt się spodobał i bardzo chcieli być na takiej wystawie, niestety nie kwalifikowali się i nie pasowali. Natomiast ci, którzy według mnie yy, pasowali do wystawy, niestety efekt im się nie podobał. Jeśli chodzi o te warunki, które stawiałem moim parom, to takie, aby linia oczu, linia nosa, ust, uszu, brody była jak gdyby na tym samym poziomie. Jeżeli to się sprawdzało, to, ta, to, to małżeństwo no, było w takiej harmonii, w takiej zgodności. Wiadomo też, że człowiek jest niesymetryczny, w związku z tym przy każdym składaniu każdego małżeństwa sprawdzałem, czy lepiej jak jest mężczyzna po prawej stronie, a kobieta po lewej, czy też odwrotnie. I tu kolejna ciekawostka. Na większości zdjęć, zdecydowanej większości, zawsze lepiej wygląda, jeśli mężczyzna jest po lewej stronie, a kobieta po prawej. Czyli prawica mężczyzny i lewa strona yy, kobiety.
The future's uncertain, just like yesterday. And memories of heaven can be taken away.